Filmik edukacyjny dwa w jednym. Oto moja Monstera marmorata, która ma minimalne wybarwienie liści. Ale ostatni liść jest cały zielony, co może świadczyć o tym, że idzie w regres, to znaczy traci swoje wybarwienie. I jest metoda, aby temu zapobiec, przynajmniej próba zapobieżenia utraty regresu. A tą metodą jest po prostu cięcie. Tnie się poniżej liścia zielonego, czyli nad liściem, który ma wybarwienie. I teraz są dwie szkoły. Można ciąć albo po prostu pod ostatnim liściem, który jest, raczej nad ostatnim liściem, który jest wybarwiony, albo szukać liścia, który ma najlepsze wybarwienie i próbować ciąć nad nim, żeby szukać lepszego wybarwienia. I takie sadzonki później cięte można wsadzić oczywiście do ziemi. Ale żeby nie bawić się w ukorzenianie ciętych sadzonek, które mogą po prostu odrzucić te liście, zgnić i możemy stracić ciętą roślinę, można ciąć jeszcze przed cięciem. I tutaj mamy kilka metod. Ja używam dwóch. Jedną z nich jest ukorzenianie w wodzie, tu akurat w butelce, czyli wsadzamy korzeń powietrzny, jeśli takowy jest, do naczynia z wodą i obserwujemy. Tutaj już mi zaczęły puszczać korzonki. Trzeba co jakiś czas sprawdzać, czy nic nie gnije. Jeśli gnije, to najlepiej przewietrzyć troszeczkę ten korzeń, wymienić wodę na czystą i zgnitą końcówkę obciąć. Można zabezpieczyć węglem aktywnym bez cukru e, lub cynamonem. Niektórzy też zabezpieczają przed dalszym gniciem. I drugą metodą ukorzeniania są okłady powietrzne. Ja tutaj akurat korzystam z mchu torfowca, e, który jest dostępny w wybranych sklepach internetowych lub w sklepach terrarystycznych. I taki mech, wilgotny mech zawijamy wokół korzenia w woreczek foliowy lub jakieś inne tworzywo. I co jakiś czas spryskujemy wodą. Najlepiej trzymać w jakimś miejscu ciepłym, żeby szybciej puściły korzenie. I dzięki temu po trzech, czterech tygodniach, czasami krócej, czasami dłużej, w zależności od rośliny i od warunków, mamy gotową sadzonkę do cięcia i do wsadzenia do nowego podłoża. I dzięki temu, miejmy nadzieję, moja Monstera marmorata będzie pięknie wybarwiona, a nie pójdzie w całkowity regres.